Cześć, ja jestem TeRniZ, a dziś przedstawię wam informacje z ostatnich 24 godzin, także zapraszam do oglądania. Prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski podpisał wniosek o przyjęcie Ukrainy w szybkiej procedurze do Unii Europejskiej. Wczoraj na granicy białorusko-ukraińskiej odbyły się negocjacje ukraińsko-rosyjskie. Dostaliśmy informację, że obie delegacje wrócą do swoich stolic na konsultacje, a w najbliższej przyszłości ma się odbyć druga tura rozmów. Wczoraj na Kijów spadł pocisk balistyczny Iskander, tutaj możecie zobaczyć nagranie z tego wydarzenia. Nie przekazano żadnych informacji o ofiarach rannych bądź śmiertelnych, lecz rosyjski pocisk również trafił w prywatny szpital położony w obwodzie kijowskim. Rosja twierdzi, że kraje wysyłające sprzęt wojskowy Ukrainie będą pociągnięte do odpowiedzialności, jeśli zostanie on użyty przeciwko jakimkolwiek siłom rosyjskim. Natomiast na tej mapie możemy zobaczyć, jakie kraje co wysłały Ukrainie. Jak się na to patrzy, to aż wraca wiara w ludzi, ponieważ tyle osób, tyle krajów pomaga Ukrainie. Bardzo dobrze. Grupa hakerska Anonymous poinformowali, że w ciągu ostatnich 72 godzin wyłączyli ponad 1500 stron internetowych rządów Rosji oraz Białorusi, państwowych mediów, banków oraz firm. Syreny przeciwlotnicze znów wczoraj zawyły we Lwowie, natomiast tutaj możecie zobaczyć zdjęcie, jak wygląda jeden z okolicznych schronów. Natomiast tutaj mamy kolejny ze schronów, na którym są tym razem dzieci. Owe zdjęcie jest z dzisiejszej nocy. Wojska rosyjskie po dzisiejszej nocy dalej nie zdobyły Kijowa, aczkolwiek jak widzimy na zdjęciu, spadł tam śnieg. Rosja uderzyła w bazę wojskową we wschodniej Ukrainie, zabijając ponad 70 ukraińskich żołnierzy. Dziś rano został przeprowadzony atak rakietowy na budynek administracji w Charkowie.
Ja idę do.
Z tego co podaje Radio Z, owy budynek przetrwał, ponieważ rakieta nie trafiła w niego, a w ulicę. Teraz ważna informacja dla województw, które graniczą z Ukrainą. Premier Mateusz Morawiecki podpisał zarządzenie wprowadzające drugi stopień alarmowy Bravo na terenie województwa podkarpackiego i lubelskiego. Od 1 do 16 marca, nie licząc tej jednej minuty. Prezydent Ukrainy przekazuje: dla wroga Kijów jest jedynym kluczowym celem. Oni chcą złamać naszą państwowość, dlatego stolica jest ciągle zagrożona. Dzisiaj przeprowadzono już 3 ostrzały. Wysyłają na nas dywersantów. My ich wszystkich niszczymy. W tym momencie możecie zobaczyć zdjęcie satelitarne opublikowane przez amerykańską firmę Maxar Technologies. Przedstawiają one rosyjski konwój wojskowy na północ od Kijowa, który rozciąga się na około 64 km.
Owy konwój składa się z setek pojazdów opancerzonych, cystern z paliwem, bojowych wozów piechoty i artylerii samobieżnej. Portal Ukraińska Prawda przekazał informację, że w wyniku rosyjskiego ostrzału zginęły co najmniej dwie osoby, a około 20 jest rannych. Pod gruzami są ludzie, ratownicy wydobyli co najmniej 6 osób. Obrona terytorialna twierdzi, że białoruskie wojska weszły do Ukrainy, natomiast Białoruś zaprzecza. Dostaliśmy potwierdzenie o wkroczeniu wojsk białoruskich na terytorium Ukrainy w rejonie Czerniechowa, potwierdza oficjalny profil na Twitterze Rady Najwyższej Ukrainy. Na chwilę obecną, moi drodzy, to tyle ode mnie. Ja wam dziękuję za oglądanie, no i widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!